Byłbym bardzo smutny, potem bym się zdenerwował, bym leżał całymi dniami przed telewizorem albo przed PlayStation.
No byłoby mi trochę smutno, ponieważ bardzo lubię grać i bardzo lubię się dowiadywać też o ciekawostkach z Minecrafta na takiej specjalnej stronie i bym czasem mówił rodzicom, czy by nie właśnie nie zakupili nowego, tylko do naprawcy pojechali. No. A na przykład tableta nie mam, to bym już w ogóle nie mógł grać. No chyba że na Xboxie, ale tam nie mam takich gier jak na komputerze.
Bym się bardzo męczył, gdybym miał napisać jakąś taką długą pracę, na której lepiej by było pisać komputerem, to bym musiał ciągle pisać ołówkiem albo długopisem i nie wiem, jakby to się skończyło. Ręce bym miał strasznie zmęczone. I pewnie bym miał gorzej napisane, niż jakbym komputerem robił.
To na pewno też by mi było ciężko, bo rano idę do szkoły zawsze. Po szkole przygotowuję się, bo o 18 mam przez godzinę trening judo i właśnie kiedy jest tak, jestem w połowie, że już jest po szkole, ale trening za 2 godziny, sobie gram i albo bawię się, ale zazwyczaj gram dużo i po treningu, bo też nie mam co robić i muszę sobie odpocząć, bo mam pracowite dni, no i byłoby mi ciężko, ale pewnie bym się lepiej uczył i dłużej zasypiał, bo zazwyczaj to jestem zaspany rano.
Z nudów prawdopodobnie wyskoczyłbym z pierwszego okna, a potem zapisał się na jakiś sport, lepiej się uczył, więcej spał. Więcej spał, jeszcze więcej.
Gdybym nie miał komputera, na pewno miałbym załamkę nerwową, bo już raz taką podobną sytuację miałem, jak mi się zepsuł. Po prostu nie miałem co ze sobą zrobić. Nie mogłem ani oglądać nowego filmiku z mojego serialu, ani wejść na Facebooka, żeby poczatować ze znajomymi, nic nie mogłem zrobić. Się po prostu nudziłem.
No i bo uważam, że to jest właśnie moje największe uzależnienie, bo same takie, bo siedzę po kilka godzin na tym Facebooku i tylko przewijam te stronki i nic nie robiąc, ale jednak no takie jest moje uzależnienie.
Prawdopodobnie bym dużo czytał, dużo się uczył, bym po prostu nie zarywał nocek na komputerze i bym był wyspany.
No przyznam, że trochę by mnie bolało i bym się bał widoku mojego biurka, które jest puste, na którym nie ma klawiatury, na którym nie ma monitora, podkładki na myszkę, która tam powinna stać, a pod biurkiem nie ma tej czarnej skrzynki, która dawała mi jakąś rozrywkę. No to to byłby chyba taki smutny dosyć widok, chociaż nie byłby najbardziej tragicznym. No w każdym razie bez komputera to przyznam, że może byłbym nawet dobry w nauce, może lepszy nawet w matematyce, <laughs> co by zadowoliło moich rodziców, ale no z pewnością bym siedział bardziej już w książkach. Nie tam jakichś naukowych, tylko fantasy, bo to mnie bardziej już kręci. Bym pewnie miał jeszcze lepszy charakter pisma. Nauczycielkę od polskiego zadowoliłbym praktycznie chyba pisząc listy takie normalne, jak kiedyś się pisało. No i praktycznie może bym miał jeszcze psa, bo by się nie płaciło za ten komputer. No to jest tak porówni, że i złe rzeczy się dzieją z tego powodu, i dobre.